Nie trzeba chyba nikogo z nas przekonywać do tezy, że jesteśmy dzisiaj wszyscy tak naprawdę bardzo niecierpliwi. Tak się ułożył świat, że wszyscy się spieszymy, nawet w wakacje czy nawet w dni wolne. Gdzieś tam jest w nas taki imperatyw, taki pośpiech, że trzeba coś zrobić, coś zdążyć. I to sprawia, że jesteśmy wobec świata, wobec ludzi, wobec sytuacji, wobec rzeczy bardzo niecierpliwi. Drugi wymiar tego, który pogłębia tę sytuację, jest taki, że żyjemy też w świecie, w którym wiele rzeczy, którymi się otaczamy, jakby działa natychmiastowo. I nie do końca też uświadamiamy sobie, jak to na nas wpływa, jak to sprawia, że kiedy obsługuję telefon, czy obsługuję internet, czy obsługuję komputer w ogóle, to jakby przyzwyczajam się do natychmiastowego działania, że jest akcja i reakcja. Klikam, dzwonię, piszę SMS-a i tak dalej. Zobaczmy, co dzieje się z nami, kiedy jakieś ważne urządzenie nie działa, albo za wolno działa, albo nie działa, nie chce wysłać wiadomości, czy ma jakieś opóźnienia albo jakieś problemy. To od razu w nas się pojawia właśnie niecierpliwość, złość, jakaś negatywna emocja. Ponieważ jakby żyjemy w świecie, w którym rzeczywiście wszystko się dzieje trochę tak na raz. Tak? Właśnie robię coś i jest od razu reakcja. Odkłada to się w nas i tak sądzimy na przykład, że tak też działają ludzie. I w wielu relacjach, sytuacjach właśnie przenosimy te nasze doświadczenia z urządzeń, z rzeczy, ze świata w ogóle, tak powiedział, na ludzi. Że ma być tak, tak powiedziałem i ma być natychmiast, tak jakby zakomunikowałem i ma się zdarzyć. To też widać w takich naszych społecznych relacjach. Kilka razy już przecież wspominaliśmy o tym, jak bardzo szybko się denerwujemy w kolejce, jak jesteśmy od razu poddenerwowani w korku i tak dalej. Dlatego kultura dzisiaj, zobaczcie, czy technika bardziej, sprawia, że ma być właśnie poprawiona ta szybkość. Że najlepiej by było, gdybyśmy właśnie wszystko robili płynnie. Najlepiej by było, gdyby nikt nie czekał, wszystko by było płynnie, dobrze zrobione. Takim znakiem dla mnie są te kasy bez obsługi, takie elektroniczne. Oczywiście tam jest parę zagwozdek takich, jak się tam pieczywo bierze, czy jakieś tam ziemniaki, czy coś, że się tam kliknie nie tak jak trzeba. No ale jeżeli jesteś w miarę, jak to dzisiaj młodzież mówi, ogarnięty, no to sobie tam poklikasz i bez właśnie obsługi innej osoby. Urządzenie cię obsłuży sprawnie, płacimy kartą, już nawet nie przez, zobaczcie, do 50 zł, nie przez wbijanie pinu, tylko przez Zbliżenie, myk, myk i jakby wszystko leci. Chodzi mi o to, że to sprawia, że to, o czym mówi dzisiejsza liturgia i dzisiejsze czytania, wydaje nam się naprawdę często bardzo trudne, czyli jak wysiedzieć na modlitwie 5-10 minut, jak się skupić, jak się skoncentrować, jak znaleźć czas w tygodniu, żeby przyjść na adorację Najświętszego Sakramentu na te 10 minut i po prostu nic nie robić, posiedzieć przed Panem Jezusem, pomodlić się. To jest dzisiaj ogromny problem. O tym mówi ten liturgiczny wymiar dzisiejszych czytań. Mówi o tym, że ten, kto jest wytrwały, ten, kto jest cierpliwy, ten, kto Boga jakby poszukuje, jakby zatrzyma się, żeby Go spotkać, ten tak naprawdę odnajduje Go, bo Bóg się nie spieszy, jakby Bóg nie wchodzi w pośpiechu, tylko właśnie trzeba odnaleźć taką przestrzeń, ale też taki czas, w którym oddam Mu siebie. To jest dzisiaj bardzo, bardzo trudne. W tym sensie jakby na tym cierpi ten wymiar modlitwy adoracyjnej, modlitwy skupionej, modlitwy, w której właśnie marnujemy czas, tak można powiedzieć. Co robimy? No nic nie robimy. Właśnie siedzimy, czy odmówimy spokojnie różaniec, czy przeczytamy Słowo Boże i chwilę się nad nim, kilkanaście minut się nad tym Słowem Bożym zastanowimy. Wtedy jakby coś się zawiesza i naprawdę jest dzisiejszemu człowiekowi bardzo ciężko jakby przejść właśnie ten moment takiego skupienia. A zatem niech nas jakoś dotkną, tak bym powiedział, dotkną nas te słowa, które wybrzmiewają na końcu Ewangelii. Mianowicie, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę, gdy przyjdzie. To nie są słowa jakbyś takie rzucone, takie retoryczne zdanie. Uważam, że to są dziś szczególnie słowa bardzo prawdziwe, ponieważ to, że my w jakiś sposób jesteśmy ludźmi religijnymi, i księża, i świeccy, pewnie nie ma wątpliwości. Jesteśmy ludźmi ochrzczonymi, bierzmowanymi, jakby wyznajemy wiarę, przyznajemy się do niej, nosimy krzyżyk, w jakiś sposób także w domu, w różnych relacjach to komunikujemy. Natomiast jest pytanie, czy mamy w sobie, my wszyscy, mówię do nas wszystkich, do siebie także, mamy wiarę w to, że Bóg działa, że Bóg jest, że Bóg jest mocny, że Bóg jest prawdziwy, że Bóg istnieje. W pośpiesznym i niecierpliwym życiu to może nam bardzo szybko umknąć. I myślę, że o to prosi nas dzisiaj Kościół w tych czytaniach, które słyszymy. W tym sensie pokazuje nam Mojżesza, który cały dzień wzniesionymi rękami modli się o zwycięstwo Izraela nad Amalekitami. To piękna metafora. Ile trzeba się modlić, żeby zwyciężyć w sobie Amalekitę, czyli tego, który jest posłańcem zła, który mnie kusi, który mnie poniża, który w jakiś sposób odwodzi mnie od dobra, który jest wrogiem Boga i Izraela. Izraela, czyli Kościoła, bo wiemy, że Kościół jest nowym Izraelem. I w tym sensie ta metafora, ten obraz piękny Mojżesza, który cały dzień ze wzniesionymi rękami modli się, aby Izrael wygrał. To jest przecież prośba wielu ludzi, którzy żyją w ogromnych utrapieniach, nałogach, różnego rodzaju dramatach. Boże, wyrwij mnie, pomóż mi. I to nie jest tylko 5 minut, to nie jest 10 minut, to są często całe godziny poświęcone na to, aby zwyciężył Bóg w moim sercu, zwyciężył Pan w moim życiu. Niech zatem te dzisiejsze słowa, ta dzisiejsza liturgia będzie dla nas wezwaniem. Każdy z nas jest zapracowany, każdy z nas ma bardzo wiele różnych zajęć, obowiązków, rzeczy, które musi już w tym najbliższym tygodniu zrobić. Ale spróbujmy znaleźć także tę chwilę czasu na osobistą modlitwę, na czytanie Słowa Bożego, może raz w tygodniu na adorację Najświętszego Sakramentu, aby Pan mógł nas odnaleźć zatrzymanych na modlitwie, dotknąć naszego serca, uzdrowić i pomóc nam w naszych codziennych zmaganiach. Amen.